To dla mnie, tak? I... Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z Państwem w tym roku. Można powiedzieć jeszcze bardziej niż zawsze, bo jest to już moja trzecia edycja Światowego Dnia Łuszczycy. Dzisiaj wyjątkowo w roli wykładowcy i będę chciała powiedzieć kilka słów właśnie o łuszczycy dzieci. Szanowni Państwo, Częsta, częsta przypadłość, dlatego jeśli, jeśli popatrzymy ogólnie na łuszczycę, ona dotyczy około jednej, jednego do trzech procent populacji światowej, ale co trzeci z tych pacjentów chorych na łuszczycę jest dzieckiem. I średni czas takiego zachorowania, pojawienia się pierwszych, pierwszych objawów u najmłodszych pacjentów to siódmy, dziesiąty rok życia. To jest ogromny problem, bo to są dzieci w momencie, w którym idą do przedszkola, idą do szkoły, mają ogromny stres i do tego pojawienie się zmian łuszczycowych na pewno nie pomaga w tym wejściu, w zrobieniu pierwszego, pierwszego kroku w edukacji. Podaje się, że wczesna łuszczyca dzieci trochę częściej pojawia się u dziewczynek. Tutaj analogicznie, tak jak ogólnie w łuszczycy, nie mamy dokładnie poznanej etiologii. Wskazuje się, że jest to kombinacja czynników genetycznych, podłoża immunologicznego i czynników środowiskowych. Łuszczyca dzieci, to co łączy ją z, z łuszczycą osób dorosłych, niestety jest także uogólnionym procesem zapalnym, co wiąże się tak samo z częstszym występowaniem wszystkich powikłań, takich jak otyłość, hipertriglicerydemia, nadciśnienie tętnicze, insulinooporność, cukrzyca, a także różnych innych chorób ogólnoustrojowych, w tym depresji. Jakie są czynniki wyzwalające takie zmiany łuszczycowe u, u najmłodszych dzieci? Bo tutaj trochę inaczej niż w populacji dorosłych najczęściej obserwujemy, że po około dwóch tygodni od infekcji następuje taki masywny wysiew zmian łuszczycowych. To mogą być infekcje bakteryjne, najczęściej paciorkowce lub też infekcje wirusowe. Tak naprawdę tutaj nie jest to najważniejsze. Najważniejsze jest to, że trafia do nas pacjent z wywiadem infekcji, z drobnymi, rozsianymi zmianami rumieniowo-naciekowymi, też często z towarzyszącym złuszczaniem. Taką postać łuszczycy nazywamy właśnie łuszczycą kropelkowatą. Zdarza się też postać krostkowa, tak jak mówiła pani profesor Walecka, czy też w bardziej zaawansowanych przypadkach erytrodermia łuszczycowa.
Starsze dzieci częściej rozwijają łuszczycę plackowatą, czyli ten charakterystyczny obraz, który myślę, że znacie Państwo, ze zlewającymi się blaszkami pokrytymi srebrzystą łuską. Tak jak wspomniałam, te zmiany ogniska plackowate są u dzieci najczęściej drobne i to, co też jest charakterystyczne, to lokalizacja. U dzieci wykwity skórne dużo częściej występują w zakresie skóry twarzy, czy też w okolicie, przepraszam bardzo, w okolicach zgięciowych, choć tak naprawdę każda okolica ciała może zostać zajęta. I to, o czym chciałabym jeszcze wspomnieć, że poza, poza twarzą, okolicami zgięciowymi, także może nastąpić pojawienie się zmian łuszczycowych w okolicy krocza czy też pośladków. Wtedy nazywamy to łuszczycowym pieluszkowym zapaleniem skóry. I tak jak wspomniałam, im dziecko starsze, tym częściej spotykamy taką typową łuszczycę plackowatą, ale niestety też na co warto zwrócić uwagę, że u dzieci także występuje łuszczyca paznokci i ocenia się, że około czterdzieści procent dzieci właśnie takie zmiany w zakresie płytek paznokciowych są obecne. I tutaj widzicie Państwo taki typowy obraz łuszczycy wysiewnej kropelkowatej u naszego pacjenta, drobne, rozsiane zmiany. W wywiadzie infekcja górnych dróg oddechowych trzy tygodnie wcześniej. Tutaj trochę starsza dziewczynka, te zmiany dużo bardziej zlewne, tak? Intensywny rumień. Proszę zwrócić uwagę na wyraz twarzy. No, jak widać, te zmiany skórne nie, nie wpływają na, na dobre samopoczucie. Tutaj jeszcze zmiany w zakresie pleców, okolicy anogenitalnej, skóry głowy i trochę starszy pacjent, bo też pamiętajmy, łuszczyca dzieci, no to też łuszczyca nastolatków, gdzie ten wpływ na, na stan psychiczny, na funkcjonowanie w, w szkole jest też równie, równie duży. I jak ocenić takie nasilenie zmian skórnych, zmian łuszczycowych u dzieci? Mamy takie same skale, jak stosujemy w ocenie łuszczycy u osób dorosłych. Jest to skala B S A do oceny obszaru zajętej chorobowo powierzchni ciała. Skala P A S I, w której poza powierzchnią uwzględniamy też nasilenie zmian skórnych, oceniamy tutaj rumień, naciek oraz łuskę. Ale jeśli chodzi o ocenę jakości życia, tutaj oczywiście biorąc pod uwagę, że jest to zupełnie inna grupa niż osoby dorosłe, do oceny jakości życia stosujemy taką zmodyfikowaną skalę D L Q I, czyli Child D L Q I. Oczywiście możemy też mieć zajęte okolice szczególne, o których wspomnę, wspomnę później. Wtedy też do oceny zmian w takich okolicach szczególnych mamy inne, odrębne skale i tak dla skóry owłosionej głowy mamy skalę P S S I, w przypadku zajęcia paznokci skala N A P S I, skala P P A S I w, w momencie, kiedy mamy zajęte dłonie i stopy oraz skala P G A, najczęściej używana do oceny nasilenia zmian w w zakresie okolicy anogenitalnej. I kiedy łuszczyca jest łagodna, a kiedy jest ciężka? Zgodnie z wytycznymi Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego, ale też wytycznymi europejskimi, o łuszczycy łagodnej mówimy, kiedy którykolwiek z tych podstawowych wskaźników, czyli P A S I, B S A bądź Child D L Q I jest mniejszy bądź równy dziesięć. We wszystkich pozostałych przypadkach, jeśli te wskaźniki wynoszą powyżej dziesięciu, mamy do czynienia z łuszczycą o nasileniu umiarkowanym bądź ciężkim. Te liczby są ważne, dlatego że są dla nas wskazówką, jak leczyć takich pacjentów. Dlatego, że ocenia się, że łuszczyca łagodna to jest łuszczyca o takim nasileniu, w którym możemy włączyć leczenie miejscowe i ocenić jego skuteczność. Jeśli takie leczenie jest skuteczne, oczywiście je utrzymujemy. W przypadku, gdy nie obserwujemy dobrej odpowiedzi na leczenie miejscowe, bądź też nasz pacjent zgłasza jakby w tym, w, w tym kwestionariuszu oceny jakości życia Child D L Q I nadal wynik powyżej dziesięciu punktów, czyli ta, ten wpływ choroby na stan psychiczny jest znaczny, wtedy rozważamy albo fototerapię, bądź leczenie ogólne. W przypadku, kiedy zmiany są od razu o nasileniu umiarkowanym do ciężkiego, wtedy od razu włączamy leczenie ogólne. I jakie mamy możliwości leczenia miejscowego? U dzieci tutaj złote standardy to oczywiście dziegcie z cygnoliną, ale mamy też glikokortykosteroidy. Oczywiście w dermatologii część z tych leków jest zarejestrowana off-label, to samo tyczy się inhibitorów, przepraszam, jeśli chodzi o glikokortykosteroidy, skrót myślowy, że są zarejestrowane w wyższych, wyższych często wiekach, dla wyższego wieku. Z kolei zaś inhibitory kalcyneuryny są zarejestrowane off-label i dlatego w tej populacji pediatrycznej często to leczenie jest takie właśnie w porozumieniu z rodzicem, z poinformowaniem, że ta terapia jest taką właśnie terapią często niezarejestrowaną w zapisie leku. Mamy też dostępne preparaty złożone. Oczywiście też konieczna jest odpowiednia pielęgnacja skóry z zastosowaniem emolientów, dlatego że skóra łuszczycowa jest też skórą bardzo wymagającą i potrzebującą pielęgnacji. Fototerapia tutaj w przypadku populacji pediatrycznej szczególnie, szczególne miejsce ma fototerapia U V B o wąskim paśmie trzystu jedenastu nanometrów.
Z możliwości terapeutycznych mamy też puwaterapię, ale tutaj oczywiście ze względu na zastosowanie psoralenów jest ona wskazana u starszych dzieci. Zapisy w H P L wskazują, że jest to powyżej dwunastego roku życia, ale my tak naprawdę niechętnie tą puwaterapię włączamy u, u tych pacjentów. I leczenie ogólne. Tutaj znane Państwu preparaty analogiczne do stosowanych w leczeniu łuszczycy plackowatej u osób dorosłych. Metotreksat możliwy do zastosowania powyżej trzeciego roku życia, cyklosporyna i acytretyna powyżej szóstego miesiąca. Warto jednak podkreślić, że żaden z tych leków nie ma rejestracji F D A do leczenia łuszczycy u dzieci, więc znowu spotykamy się z tym naszym odwiecznym dermatologicznym problemem tego leczenia off-label i koniecznej do uzyskania zgody rodziców bądź opiekunów. I to, czym bardzo lubimy leczyć, jest to oczywiście leczenie biologiczne. Aktualnie dla najmłodszych pacjentów mamy możliwość zastosowania pięciu leków. Od czwartego roku życia możemy zastosować adalimumab, z kolei od szóstego roku życia cztery preparaty: etanercept, ustekinumab, sekukinumab i iksekizumab. I kilka słów jeszcze o programie lekowym B czterdzieści siedem, jak on odnosi się do leczenia naszych najmłodszych pacjentów. Otóż program podaje, że w przypadku pacjentów od czwartego do osiemnastego roku życia takie leczenie biologiczne możemy rozważyć po nieskuteczności leczenia miejscowego lub ogólnego zgodnie z aktualnie obowiązującymi rekomendacjami. Czyli mówiąc prosto, jeśli mamy dziecko, u którego leczenie miejscowe jest nieskuteczne, choroba ma znaczne nasilenie, jest to, to łuszczyca umiarkowana bądź ciężka, wtedy jak najbardziej jest to dziecko, które możemy zakwalifikować do leczenia biologicznego. Jak zakwalifikować, jakie wykonać badania? Badania są też analogiczne, tak jak w populacji dorosłych. Musimy wykonać morfologię krwi, oznaczyć parametry wątrobowe, parametry nerkowe, wykona-, wykonać badanie ogólne moczu, próbę tuberkulinową bądź test Quantiferon. My częściej wybieramy badanie Quantiferon. Badamy też obecność antygenu H B S, przeciwciała anty-H C V, anty-H I V. Do tego do wykonania R T G klatki piersiowej maksymalnie do sześciu miesięcy przed kwalifikacją i badanie E K G. Tutaj w przypadku tych najmłodszych pacjentów od szóstego do osiemnastego roku życia do decyzji lekarza prowadzącego. Ale to, co chciałabym zaznaczyć, to jest taki podstawowy pakiet wymagany programem lekowym. A oczywiście każdy pacjent jest indywidualny, także całość badań przed kwalifikacją i decyzja, jakie badania wykonać, jakie konsultacje wykonać, oczywiście należy do lekarza prowadzącego.
I jeszcze kilka słów o okolicach szczególnych, do których też odnosi się program biologiczny. Okolice szczególne to są takie, takie okolice, gdzie nasilenie zmian oceniane wskaźnikami tymi naszymi B S A, P A S I może być dużo mniejsze, ale są to okolice, które charakteryzują się znacznym wpływem na jakość życia pacjentów, w związku z czym pomimo niespełnienia tych naszej zasady dziesiątek, tak, o której mówiłam, to i tak decydujemy się tam na szybsze włączenie leczenia. I takie okolice szczególne to łuszczyca skóry owłosionej głowy, czyli owłosiona skóra głowy, okolica twarzy, okolice narządów płciowych, skóra rąk i stóp oraz paznokcie. I w przypadku nasilonych zmian właśnie w tych lokalizacjach, czyli lokalizacjach szczególnych, pacjent może być zakwalifikowany do leczenia biologicznego w przypadku niespełnienia części kryteriów opisanych w programie. Jak długo trwa czas leczenia w programie? Na szczęście aktualnie program lekowy jest bezterminowy i tak naprawdę leczenie trwa do czasu podjęcia przez lekarza prowadzącego decyzji o wyłączeniu pacjenta z programu, czyli do czasu, kiedy lek jest skuteczny, kiedy jest dobrze tolerowany, tak długo trwa leczenie w programie. I teraz pytanie, czy można leczyć skutecznie? Chciałabym Państwu zaprezentować przypadki naszych pacjentów i przekonać, że można leczyć skutecznie i że tym najmniejszym, najmłodszym pacjentom jak najbardziej można pomagać. Tutaj myślę, że już znacie pa-, Państwo tego pacjenta. Pokazywałam go w przypadku na jednym z pierwszych slajdów, prezentując, jak wygląda łuszczyca placko-, plackowata u naj-, łuszczyca kropelkowata u najmłodszych dzieci. I tutaj zestawiłam specjalnie ze sobą te dwa zdjęcia, bo to jest Krzysio, pacjent naszej kliniki. I chciałabym zwrócić uwagę, jak wiele mówi mowa ciała, bo popatrzcie Państwo na zdjęciu na lewej stronie. U Krzysia mieliśmy poza zmianami na klatce piersiowej, plecach, na kończynach też bardzo nasilone zmiany w zakresie skóry owłosionej głowy. I w momencie, kiedy są obecne zmiany, on jest schylony, smutny, usta w podkówkę, a za to na wizycie monitorującej, gdzie już udało się to ustąpienie zmian skórnych uzyskać, no to zupełnie widzimy inne dziecko, wyprostowane i, i szczęśliwe. Gwarantuję Państwu, że ten uśmiech na tym zdjęciu też jest obecny. I tutaj jeszcze Krzysiu i jego zmiany w zakresie skóry pleców. Kolejna nasza pacjentka to Zosia. Zosia została właśnie zakwalifikowana z, z okolicy szczególnej, z zakresu owłosionej skóry głowy. Tutaj mieliśmy u niej bardzo nasilone zmiany, zmiany w zakresie skóry głowy. Nie mogliśmy sobie w ogóle poradzić z tą łuską, z, z leczeniem miejscowym, dlatego też zapadła tutaj decyzja o włączeniu leczenia biologicznego i już po kilku dawkach udało nam się uzyskać całkowite ustąpienie zmian skórnych. I kolejny przypadek, tutaj już starszy pacjent, to jest Filip. Filip miał zmiany w zakresie klatki piersiowej, kończyn i pleców. Nie wiem, czy tutaj Państwo dobrze widzicie, ale ta, tak naprawdę w zakresie tych, tej skóry pleców były takie drobne zmiany. Ten rumień nie był, nie, nie był taki mocno nasilony, ale tak naprawdę praktycznie całe plecy były, były zajęte, były obecne zmiany z naciekiem, ze złuszczaniem, ale to nie był największy problem naszego pacjenta. Największym problemem były zmiany na twarzy, dlatego że mama przychodziła do nas, razem, razem z nimi mówiła, że nie może patrzeć na niego, jak wraca ze szkoły, bo dzieci się z niego śmieją, że ma plamy na twarzy. Więc jakby tutaj dla nas to była, była taka decyzja, że nie ma w ogóle dyskusji, włączamy leczenie biologiczne i też udało nam się uzyskać praktycznie całkowitą remisję zmian skórnych. I jeszcze ostatni przypadek, tutaj pozwoliłam sobie dołączyć, bo jest to pacjent, który był właśnie u nas wczoraj na wizycie kontrolnej, więc jeszcze zdjęcia na świeżo. Trochę starszy, starszy pacjent, szesnastoletni, ze znacznym nasileniem zmian skórnych. Tutaj wskaźnik B S A wynosił ponad pięćdziesiąt procent. Widzicie Państwo zlewne zmiany w zakresie skóry pleców, praktycznie zajęta cała skóra ud, też zmiany w zakresie skóry owłosionej głowy. I po czterech tygodniach uzyskaliśmy znaczną redukcję nacieku, znaczną redukcję łuski. Oczywiście to jest wczesny etap leczenia, także jesteśmy pewni, że, że te zmiany będą powoli ustęp-, ustępywać aż, aż do całkowitego ustąpienia i, i, i do tego osiągnięcia P A S I sto. I na sam koniec ja jeszcze chciałabym przytoczyć słowa Gabrieli Gargaś, która powiedziała kiedyś, że choroba dziecka to nie kara, to sprawdzian z miłości i człowieczeństwa. I dzięki tym nowoczesnym metodom leczenia, które mamy dostępne, mam nadzieję, że i my, i Państwo, rodzice dzieci z łuszczycą, coraz lepiej jesteśmy w stanie ten sprawdzian zdać. Dziękuję bardzo za uwagę.